Ksiądz Marian Piątkowski z Poznania, koordynator posługi księży egzorcystów w Polsce. Od około dziesięciu lat odbywają się w Europie co dwa lata konferencje Międzynarodowego Stowarzyszenia do Spraw Uwalniania. Po raz drugi taka konferencja odbywa się w Polsce na Jasnej Górze. Na konferencję zgłosiło się około trzystu trzydziestu osób z dwudziestu dziewięciu krajów, głównie z Europy, ale także z Azji, z Afryki. Mniej więcej po połowie księży i osób świeckich, które współdziałają w modlitwie o uwolnienie i egzorcyzmach. Przewidziano pięć wykładów na temat okultyzmu i satanizmu, między innymi o kulcie szatana w Kenii i Tanzanii i o satanizmie u młodzieży oraz cztery wykłady dotyczące modlitwy o uwolnienie, dotyczące także znaczenia charyzmatów Ducha Świętego w posłudze uwalniania, dyskryminacji seksualnej w Parlamencie Europejskim oraz roli Maryi w posłudze uwalniania. Konferencje będą głoszone w czterech językach: angielskim, francuskim, niemieckim i polskim i tłumaczone symultanicznie. Celem konferencji jest doskonalenie posługi uwalniania i egzorcyzmów oraz dzielenie się doświadczeniami. W konferencji mogą brać udział tylko osoby działające w tej dziedzinie w ramach Kościoła katolickiego. Oprócz wykładów przewidziane są akty religijne, a więc codzienna Eucharystia z homilią w różnych językach, godzinna adoracja eucharystyczna i modlitwa liturgii godzin.
O jakiej liczbie egzorcystów posługujących w Polsce mówimy?
W Polsce mamy około sześćdziesięciu mianowanych egzorcystów. Prawie we wszystkich diecezjach, wyjąwszy jednej, w której egzorcysta został przeniesiony jako zakonnik gdzie indziej, ksiądz biskup jeszcze nie wyznaczył następcy.
Jak to się przekłada w skali świata?
Raczej dobrze, raczej dobrze, bo w niektórych krajach prawie wcale nie ma egzorcystów, gdzieniegdzie są we Francji, na przykład we Włoszech jest najwięcej egzorcystów i w Polsce.
Proszę księdza, jak postrzegana jest dziś posługa egzorcysty? Czy ludzie wierzą w złe duchy, wierzą, że one istnieją?
Zgłasza się do nas bardzo wielu ludzi, także mamy pracy aż, aż w nadmiarze. Myślę, że wszyscy, wszyscy polscy egzorcyści, którzy oprócz tego mają przecież rozmaite inne funkcje, czy to parafialne, czy jakieś inne wyznaczone przez, przez biskupa. W każdym razie mamy pełne ręce, pełne ręce roboty.
Warto przypomnieć, że egzorcystą może być jedynie kapłan. Osoba świecka jest tą osobą, która wspomaga pracę, działalność egzorcysty.
Owszem, ale chętnie korzystamy z pomocy świeckich, którzy razem z nami się modlą, a czasami muszą przy wypadkach rzadkich zresztą rzeczywistego opętania służyć nawet pomocą fizyczną, żeby osoba dotknięta tym sama sobie nie wyrządziła krzywdy ani komuś innemu.
Mówi ksiądz, że posługi jest bardzo dużo, że dużo jest zapotrzebowanie. Czy to znaczy, że wzrasta ilość osób opętanych przez szatana?
Osób opętanych jest w sumie mało i z tych którzy zgłaszają się do egzorcystów w skali europejskiej, to jest mniej więcej dwa procent. U nas w Polsce mniej, u mnie nawet niecały, niecały jeden procent. Jakieś tak dwadzieścia, dwadzieścia osób na przeszło trzy tysiące ludzi, którzy w ostatnich latach do mnie się zwrócili. Ale oprócz opętań jest bardzo wielu ludzi, mniej więcej czterdzieści procent tych, którzy do nas się zgłaszają, ludzi dotkniętych w jakiś sposób uzależnieniem od złego ducha, takim szczególnym działaniem jego w różnej, w różnych formach, to znaczy i to może być i choroba fizyczna, i choroba psychiczna, i nerwowa, najrozmaitsze anomalie, które jeśli ustępują w wyniku modlitwy i egzorcyzmów, no to wiadomo, że